Ty, jest godzina 6:15. Jest środa. No, suń się! Ja idę spać o godzinie 6:24, nie? I wstanę się o godzinie 13:50. To super. To wiesz, co my musimy zrobić? Pozbierać ziemniaki. Pozbierać ziemniaki. Te, co są gotowe. Te, co nie są gotowe, to ich oczywiście nie zbieramy. 100%. Ja mam dwa kosze 100%. I ja jadę dzisiaj... My nie możemy tego prądu mieć. Wiesz dlaczego? Bo ja się muszę zupgrade'ować naszą frytkownicą. Bo to... Patrz, trzy pełne kosze. Wszędzie sucho! A gdzie jest mój czwarty kosz? Tu. A tu są konopie. A czy ja mogę dorzucić konopie do ziemniaków? Tak? Nie mogę! Dlaczego? A da się to wysypać, halo? No ja muszę po kosz jechać, nie? Ja mam tyle już tych ziemniaków, że ja muszę jechać po kosz. Borys, napiłeś się? To chodź, jedziemy. A dzisiaj... Co się stało? Ja wiem, co się dzisiaj staniesz. Ja z Erykiem dzisiaj na odcinku będę miał chyba 100%. To mamy, to mamy. Dobra, jedziemy. Ja dzisiaj będę miał z Eryk na 100% chyba na tym odcinku. Jedziemy, moi drodzy, tak. Po kosz, po drugi kosz. Trzeci kosz weźmie Borys na łeb. A z bratem musimy gadać? Nie musimy. Francis to dobra. Matka mi tutaj przyjaźnie spada, my już w ogóle do niej nie dzwonimy. Ja wiem, że ona mi może... Pisaliście mi! Junior! Dzwoń do matki, ona ci da 100 euro. O! <laughs> Są tutaj te przedmioty, może palisz trochę za dużo, ale nie masz. Nie, no nie gadaj, ty, jaka fikołka. Co myśmy tutaj mieli? Czekaj, to mieliśmy i mieliśmy to, puszkami syropu klonowego, nie? Dobra, jest git. Nie umrzemy chyba, co? <laughs> Chyba nie umrzemy, mi się wydaje. Albo... Twórca napisał, że jest o wiele lepszy system hamowania. Że jest o wiele lepszy ręczny. Powiedz mi gdzie? Jak ja tutaj zacząłem po prostu wypadać z drogi. Bo ten samochód po pierwsze zaczął się ślizgać. Po drugie, nie mam hamulcy. Po trzecie, musimy jechać do tego. I ja wiem, co ja ci chciałem powiedzieć. Że Borys założy sobie na łeb <laughs> ten trzeci kosz. Ja potrzebuję bardzo dużo koszy. Ja wiem, że ja mam te malutkie, ale tych malutkich to już się w ogóle nie opłaca dźwigać, nie? Nic się z nimi nie opłaca robić. Dobra, jedziemy do Eryka. Pojedziemy oczywiście... Dobrze, że już mi trochę lęk spadł, bo ja bym normalnie teraz umarł. A ja specjalnie patrzyłem, czy mi lęk spadnie. Zobacz, co tu się dziejesz teraz. Patrz. Tak wcześniej nie było. No przecież ja tutaj śmigałem po osiedlu i się nic nie działo, ty. Ja nie mogę. Dobra, jedziemy najpierw do Eryka. Ja się wiem, że ja tutaj się muszę zatankować. Co tam leżało? Ta puszka farby chyba leżała. Dobra, policjanta nie ma, więc możemy cisnąć. Tam też coś leżało na ziemi, nie? Co tam leży? A tam ta puszka piwa chyba leżała, którą ja chciałem dać temu policjantowi. A patrz, ja już tu hamuję, nie? A czy ja tu coś mam chyba, czekaj. Ty, ja mam... Ty, ja tu mam zalane, czekaj. Jedź! Dawaj, patrz. 267 litrów, to no zawsze, zawsze to jest coś, nie? Zawsze to będzie na mandaty. A da się tutaj wyłączyć, a da się w tej grze... A co tu się robi? A, ja jestem po tej... Ja myślałem, że ja pod inną stroną wjechałem. A da się tutaj, patrz, siema.
De kolekcjone. A da się zrobić tak, że ja <laughs> wyłączę sobie mandaty tak jak w ETS-ie w tej gierce, czy musimy przyjmować mandaty? Ja wiem, że ja tam coś muszę odebrać z poczty, nie? A ja tego nie będę odbierał. Ale mi się wydaje, że prędzej czy później ja nie odbiorę tego listu i do mnie sama policja przyjedzie i mi ściągnie blachy z samochodu. Albo mi ściągnie wszystkie auta na parking policyjny i powiedzą, że mam zapłacić mandat. Bo inaczej będzie scena, nie? No dobra, no pozmieniało się troszeczkę w tej gierce, musimy przywyknąć do nowej klawiszologii. Patrz, no widzisz, przecież ja już hamowałem... Fu. Przecież ja już hamowałem od tego, od browarni. I dalej nic. Dobra, ziomy, tankujemy się, bo ja nie zdążę do... Ale czemu tutaj są takie kable? Co to są za kable tutaj? Taki kabel leży, nie? Po co ten kabel tu w ogóle leży? A kiedy ja sobie bagi sprowadzę do domu, to nie mam żadnego pojęcia, nie? Dobra, zapłacone, wszystko fajnie, pięknie. Trzeba zakręcić wszystko. Mówiliście mi, że nie muszę zakręcać, ale tak wypada. Bo nie jesteśmy niezakręcatorami pospolitymi, tylko wolimy sobie zakręcić. Pestycydy. Pamiętaj o pestycydach, ty. Belbe, belbe. Siema. Siema.
Aujourd'hui?
Dalej! Co on tam do mnie gada? W ogóle nie rozumiem, ty. Belbe, belbe. A jak krzyczał Erik? Mofulo. <laughs> Nie, jak on krzyczał? Ja na ostatnim odcinku tak krzyczałem. Na ostatnim odcinku, który nagrywałem godzinę temu. Wiesz, dlaczego nagrywałem w przód? Bo ja chcę mieć święta. Połtinę se kupimy. Nie, mamy w domu. Nie ma, ja mamy pełno ziemniaków, dobra, później se kupimy. Patrz, ja bym zaś zapomniał, że ja muszę do Melanii jechać w mojej skarbuni. Kupić sobie parę rzeczy. Tej, kupimy sobie przyczepkę Doli. Nie, zbieramy na prąd. Przecież to jest teraz najważniejsze, żeby zebrać na prąd. Melanii! Da masz te pestycydy! Ja, masz, dobra, dzięki. Ile to kosztuje? 25? Czy tobie coś się pomyliło z czymś? Melanii, weź no tam na tym VIP-ie coś innego daj. Melanii, słyszysz? Przecież ja nie będę złotych misek kupował. Może kiedyś w update'cie będzie tak, że będziemy mogli mieć z nią dzieci. Bo tego aż brakuje, żeby nie mieć w tej grze, ty. Ja kupiłem 3 paczki tych pestycydów, bo ja wiem, że tam już będzie wszystko zarażone, nie? Dlatego kupiliśmy 3 paczki, ty. Normalnie. Dobra, jedziemy jeszcze po kosze. A ja się napija teraz wody, nie? Wy zaś mnie zbeszczeci... Jak to się mówi? Zbeszcześcić? Zbesztacie. W komentarzach, że ja zamiast zbierać na ten prąd, to ja se kupię tą do frytek. A ja nie będę stał człowieku i klikał 20 razy. Cyk, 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 żeby te frytki robić. To jest inwestycja, tak czy siak. No nie? Czy ja, czy nie? Nie wiem. No chyba tak. Albo ten prąd uzbierać, nie wiem. Ja na razie nic, nie, ja na razie od nich tego nie kupuję. Albo kupię, albo nie kupię. Patrz, no patrz te hamulce. Ja bym musiał, ja tak sobie teraz myślę, że ja będę miał na bank full back syropu klonowego w domu? Bo nie wierzę, że nie. Bo my mamy aż 200 domów już podłączonych do prądu. 200 drzew klonowych mamy podłączone. Mamy podłączone, ale ja potrzebuję te plastiki, które dadzą mi więcej, no więcej tego syropu będę zbierał, nie? Także no, może to nie jest. Ale ten prąd, no. Ten prąd to jest to, co tygryski lubią najbardziej, ale będę miał prąd i co później? I tak czy siak będę musiał rozpalać ogień, ty. Ja potrzebuję 35 tysięcy, kupujemy frytkownicę. Ja się nie będę denerwować, ty. Z tymi cyk, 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 cyk. Siema, ziomy! Idziesz, Borys, ze mną. Chodź se zapalimy. Znaczy, powąchasz se, no nie? Chodź. Chodź, idziemy, bo za chwilę zamykają. Siema! Co tam u was słychać? Mogę się kupić kosz. Ja, dobra, kupujemy kosz. Kupujemy kosz. Ile ta frytkownica kosztuje? Jak kosztuje poniżej 6 tysięcy, to kupujemy. Kosztuje poniżej 6 tysięcy. Krajalnica do frytek. Potrzebujesz większego bunkra w domu, by ulepszyć tą maszynę? Ale to nie możesz, musisz sprzedać 8 ogromnych paczek w ciągu dnia. Czyli nie zostaje mi nic innego, Borys, jak siedzieć teraz i robić tak zwane cyk, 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 cyk. Borys, wskakuj do auta, ja ci muszę założyć na głowę jeden kosz. Bo my się nie zabierzemy, czekaj, tu. Dobra, tu pasuje. Dobra, tu pasuje, patrz. Wskakuj, bo ja ci muszę założyć ten kosz na łeb. A ja później ty tam nie wskoczysz, nie? Borys. Ja ci najpierw zamknę drzwi i teraz ci przez okno to podam. No, i jest git, prawda? Fajnie, Borys? No i fajnie. Ty przyjechałem tutaj, żeby kupić frytkownicę, a ja muszę mieć bunkier. Ta gra mnie rozwala. No i kosze już lecą, kawa poleciała. Ja hamuję tym autem przez pół Po co on taki update zrobił, że ja tutaj hamuję nawet na ręcznym przez pół planszy, ty? Ja tego nie rozumiem w ogóle, nie? Ty, Borys, trzymasz ten... Ja widzę cię, Borys! Umiesz tam oddychać! Chyba ja! O nie, byłem w Konfederacją! Ja nie kupiłem kabli, żeby podłączyć kolejne drzewa. Ale ze mnie obesrołek. Byśmy już mieli podpięte prawie 220 drzew, a tak mamy tylko 197. Patrz, no zaś kawa wyleciała, dobra. Już mi się nie chce zatrzymywać po tą kawę. Kupiłem 3 kawy i została mi jedna. Ja się naprawdę staram w tej gierce, no. Ja tylko opisałem na Discordzie, odpisywałem. A teraz muszę jeszcze telefon podpiąć pod ładowanie, bo przecież już nie mam baterii, ty. Przecież to nie jest moja wina, że są sprzęty na baterię. No przecież nie ma jeszcze perpetuum mobile w tym świecie, nie? Na tym świecie. Ale tutaj sobie wolę zrobić pauzę, bo ja za chwilę wylecę poza mapę, nie? Już raz wylecieliśmy prawie poza mapę. Już jest taka godzina, że wypadałoby iść robić ten, nie? Cukier piwowy. To nie? Bo trzeba robić ziemniaki. To jest choroba, nie? Że ta gierka nie jest na multi. Są jakieś mody, ale to pewnie nie będzie działać. I tu jeszcze nie jest podlane wszystko, nie? Dobra. Ale to co? To wychodzi na to, że ja patrz. Ale to <laughs> wychodzi na to, że ja w bunkrze też będę mógł robić ziemniaki chyba. Czyli moja cała farma się najprawdopodobniej przeniesie chyba tam, nie? A nie ma jeszcze większych koszy w tej gierce? Bo ja bym chciał jeszcze większy kosz.
Bo mi to... Ja kupiłem 3 kosze, one za chwilę będą pełne. Gdzie to jest? Gdzie jest moja kuchnia? Tu. <laughs> Je! Uschło mi! Ta roślina jest martwa? Nie no, nie gadaj! I co mam teraz z tym zrobić? I co mam teraz z tym zrobić? Wyciąć to czy co? Użyj na drzewie, by zdobyć gałęzie. Tu już zaś się wszystko, cała mapa się świeci, nie? Ale to co ja mam teraz zrobić? A gdzie są kosze? Aha, Borys ma jeszcze jeden kosz. Borys, wyłaź. Ciii. Borys, wyłaź. I co ja mam teraz z tym zrobić? Aha! Aha, z koszem ją usuwamy, dobra. To musimy uważać, bo nam mogą usunąć te, nie? Rośliny. Ten kosz już jest pełny. Borys, mieliśmy się robić piwo, a będziemy robić nie wiem co. Które tu jest zainfekowane? To. Które tu jest jeszcze zainfekowane? Patrz, ile tego tu jest. To. Które tu jeszcze jest zainfekowane? To. Które jeszcze? To. I które jeszcze? To. I które jeszcze? Dobrze przynajmniej, człowieku, że w tej gierce jest coś takiego, że się pojawia coś, że masz zainfekowane. Bo jakby się tu jeszcze nie pojawiało, to ja nie wiem, co my byśmy zrobili. Byśmy musieli do każdej rośliny podchodzić osobno i patrzeć. Zainfekowane, nie zainfekowane. A to jest zainfekowane, a to nie. Tak samo jak z tymi drzewami. No szkoda, że nie jest jeszcze napisane, że już jest podpięty. No przecież to... Ja nie mam prądu w domu. Ja muszę zdobyć ten prąd, bo to jest bez sensu, że ja tego prądu nie mam. 21:07. Musimy coś zjeść, za chwileczkę musimy się napić. I ja teraz idę robić to piwsko. Ja nie będę robić tych ziem... Ja przecież tutaj będę stał do godziny 5 i robił. Cyk. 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 Chyba ci wali, że ja takie rzeczy będę robił. Mamy dwie kawy. Borys, jedziesz ze mną? On zaś pewnie picia nie ma. Ja tu jeszcze muszę podlać. On jedzenia nie ma. Gdzie ja jestem? Tu. Idź jeść. On zaś ma ten znaczek gitary. Jak ja mam mu to... A on już je, dobra. Bo on się wtedy chyba zaciął. Ja nie wiem, o co chodzi z tą gitarą, ale to ewidentnie się wtedy zaciął. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć pełnych koszy. Wiecie, co to oznacza? Że to jest jakieś 24 paczki tego. Frytek. Bez sensu. Dobra, podlejemy i idziemy robić te. Nie frytki, tylko idziemy robić piwsko. A jutro się dowiemy, co mi Eryk da. Jutro już jest czwartek. I ja zaś nie zarobię na prąd, nie? Ja nie zarobię na prąd, wiesz dlaczego? Bo nie. Bo nie. Ty, patrz, pierwsza 32. Ja tu jeszcze jestem w ogródku i jeszcze tu będę psikał. Bo przecież niektóre są zainfekowane, ty. Bo jakieś robaki włażą, ty. I infekują mi rzeczy. Masakra. Dobrze, że kupiłem 3 paczki, bo mi się wydaje, że to już się będzie super infekowało. Dobra, ja jadę robić piwo. Borys, dawaj. Bo my tego piwska zaś w ogóle dzisiaj nie robimy. A już jest godzina druga, to przecież się nie opłaca się robić, nie? Mamy tutaj! No patrz, no full beczka jest. Ja wam mówię, że ja muszę się zupgrade'ować. To wy mi mówicie, nie, nie, Junior, nie musisz. No jak nie musisz, jak musisz? Ja muszę kupić większy ten plastik. Bo przecież to jest bez sensu, że ja teraz przyjdę, on będzie robił cs, psz, cs, psz, cs, psz, a za chwilę i tak to będzie bez sensu, ty.
Czekaj, bo ja się kawy musiałem napić. Bo za chwilę trzeba iść spać, a tu za chwilę będzie, że mam za dużo kofeiny w sobie, ty. Co się zaś dzieje? Aha, teraz zaś syrop klonowy, ja? Dobra. Jest tu dobrze? Nie jest dobrze. Jeszcze trzeba dorzucić, ja dorzucę to. To się może spalić, to się chyba może spalić, nie? I to po prostu znika. Albo to mi się pojawia tam w koszu obok. Sam nie wiem. O, jedzie, jedzie, patrz. Sprz, sprz, sprz. O, patrz, tak jest najlepiej, nie? To zielone jest optymalne, a tu jest too hot. Ale mówi się trudno. Ale wydaje mi się, że patrz, że z racji tego, iż teraz patrz, mi 2 idzie na sekundę, to patrz, jak to szybko złazi, patrz. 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 Ja muszę kupić ten pojemnik, bo tutaj się update zrobił w tej gierce. I to jest bez sensu, ja mam 200 drzew podpiętych, a ja tu mam pojemnik, człowieku, na wiesz ile litrów? Na 200 coś, to jest bez sensu. Ja nie mogę tego prądu mieć. Bo to jest beznadziejne, no patrz, ja tutaj dopiero mam 47 litrów, a tu już pa. A tu zostało jakieś, no 300 maksymalnie. To jest maks. Coś tutaj się zmieniło w tym update'cie, nie? Takiego, że musimy inną strategię teraz chyba przyjąć. A dzisiaj tak czy siak pojedziemy do Eryka i zobaczymy, co on da. Być może będzie tak, że on mi da, nie wiem, taniej coś. Może, nie wiem. Ale my nie możemy w ten prąd inwestować. Ja wiem, że wy chcecie już ten prąd. Ja też chcę ten prąd, bo mnie strasznie irytuje. Ale my musimy zainwestować teraz w to. W te beczki tutaj. I najlepiej jeszcze kupić tą przyczepkę, która cały czas będzie podpięta. Chociaż nie, no bez sensu. Bo to będziemy dopiero jak przyczepkę musimy kupić. Całą przyczepkę naładować tym. I jak się dopiero wtedy nie będziemy mieścili, to jeszcze se podepniemy tą beczkę tam. I wtedy będzie git. I jeszcze tu musimy, człowieku, ten patrz i spada, nie? Tutaj to trzeba teraz pilnować cały czas, bo tak nie było. Ja pamiętam, że jak ja robiłem przez noc, to to było cały czas sprz, sprz, sprz. A teraz musisz patrzeć i kontrolować, co się dzieje, nie? O, i teraz mamy, patrz, idealnie na zielono. No i jest git. Skąd mi się te puszki tutaj wzięły? Czemu ja mam tyle pustych puszek? Czy oni mi poprzynosili te puszki? Te ziomy? No patrz, przecież ja mam wszystkie kraty, ty. Czemu tak mam? No przecież tak nie było kiedyś. Ja, widzisz, i tutaj trzeba kontrolować, nie? No mówi się trudno, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Tu już mi brakuje, patrz. Widzisz, patrz, tu już nic nie ma. Ile mam litrów? 161. Tu się ewidentnie coś zmieniło w tym update'cie. Że to teraz szybciej schodzi, bo to jest niemożliwe. I zaraz jest 7 i już koniec, nie? Będzie. To niepotrzebnie to wrzucałem. No mówi się trudno. Napijemy się jeszcze. I za chwilę trzeba zjeżdżać do domu. Co, zrobimy sobie te puszki? Po co w sumie, nie? No dobra, zrobimy jedną. Co ty próbujesz zrobić? Nie masz żadnego syropu. Jak nie mam, jak mam? Co ty mi tu gadasz, że nie mam, ty? Ty, no patrz, wszędzie puszki mam. Ja nie wiem, co się stało. Że ja wszędzie puszki mam. Patrz, 7 godzina wybiła. I już się przestało. Cpsz, cpsz. Co ten zaś chce? Gitarę. Nie, teraz chce... Aha, teraz mu się akurat chce pić. O, teraz bym się napił. Co za typ. I patrz.
I tu już jest pusto, nie? Ja muszę to kupić. Ja tu mam ledwo... Tu jest ledwo jedna beczka. Patrz. No 207 litrów. Kiedyś ja potrafiłem zrobić przez noc, to ja potrafiłem... Kiedyś ja przez noc, to ja mogłem zrobić... Tutaj bardzo dużo tego. A teraz? Teraz tu nie ma nic. Tu jest wiecznie echo. Dobra, jedziemy do Eryka, dawaj, bo temu psu się też chce pić, nie? Wskakuj, jedziemy się napić. Może sobie porobimy trochę ziemniaki. To jest najważniejsze, te ziemniaki, to jest... Ja wiem, że ja za to też hajs zarobię, ale bez przesady. A dzisiaj już jest czwartek. Za chwilę pójdziemy spać, będzie piątek. Tam jakaś kłoda leży, tutaj klony trzeba podpiąć. Tu zaś pewnie wszędzie sucho. Jakbyś inaczej. Ja czekam na deszcz, nie? Mi się już nie chce tego podlewać, bo to jest bez sensu. Ja nie mogę, nie? No pa ile ziemniaków, ty. Dobra, poklikamy sobie do 12 i tyle, nie? Normalnie. Muszę sobie jeszcze połtinę zrobić, żeby sobie jeść, jakby co. Tu stoję, tu od razu wyrzucę za okno. Dobra, ja już muszę wracać, jechać do miasta, nie? Wiesz dlaczego musimy jechać do miasta? Bo za chwilę zasnę. Za chwilę będzie oho, oho, oho. Zrobimy jeszcze jedną paczkę frytek. Ja ci za chwilę pokażę, ile ja tych frytek mam. I tu mi nic nigdzie nie ubywa. Patrz. Tu wszędzie <laughs> są całe pełne kosze praktycznie, ty. To jest niemożliwe, ja sobie tu mogę klikać 16 tysięcy razy i cały czas się tak będzie robić, nie? Autobus już aż przyjechał. Dobra, ostatnie frytki zrobiłem i jedziemy do miasta. Patrz. Dawaj, Borys, jedziemy. Mam wszystko, tu zaś trzeba zatankować, bo tu już pomału brakuje. Nie wiem, gdzie jest ta druga 10-litrowa beczka. Nie mam zielonego pojęcia, znaczy kanister. Bo ona to gdzieś zniknęło. Jedziemy zobaczyć, co mi Eryk da. Mówię ci, że te hamulce zaczęły jakoś inaczej działać, nie? Całe zachowanie samochodu jest jakieś inne. O, kawa tam leżała, <laughs> mogłem stanąć się napić. Ale weźmiemy, jak będziemy wracali do domu. Do Gilesa musimy przyjechać jeszcze i go przeprosić za to, że mandat zapłaciliśmy, ty. Patrz, patrz jak to auto długo hamuje, nie? Po co oni tak pozmieniali, to ja nie wiem. Głosowałem na wybudowanie turbin. O, już nie jest na mnie obrażony, widzisz? Już jest git z nim. 29 na 50, no i super. A Roger ma otwarte dzisiaj? Ja, Roger ma otwarte. Ja wam obiecywałem chyba z 20 odcinków temu, że za niedługo będziemy się ścigać. To super. A później się okaże, że za każdy wygrany wyścig będę zarabiał 500 i się okaże, że mogę w ciągu dnia zrobić takich 10. Ja robię całkiem coś innego. Zapach świeżych opon. Roger, jak to tam u ciebie wygląda? Roger 35 na 50. Jedziemy do Eryka, bo od niego dostaniemy fajnie od niego dostaniemy coś. Na 50. On mówił, że coś Eryk mi da, ja nie jestem pewien, co mi Eryk da, ale on... <laughs> Może mi da maskę, żeby on mnie tak nie pluł, co? Czekaj, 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 tu pomału. Ja w ogóle bym chciał też przetestować, czy jak ja będę jechał na przykład... Bo policja mierzy, nie? Tu. I mierzy i strzela do ciebie. Ile jechałeś. Ja bym chciał zobaczyć, czy jak ja będę jechał na przykład po trawie, czy jak ja będę jechał po trawie, to czy on mnie też strzeli. Ten zaś chce gitarę, nie? Pić. 223 litry. Tylko tyle mogę w ciągu nocy zrobić, więc to jest bez sensu. Eryk! Co mi dasz fajnego? Eryk! Patrz.
Federation. Patrz. You're a good guy, you can sell syrup any time of the day! Czyli możemy cały czas sprzedawać wtedy, kiedy chcemy, mamy ochotę na to. Tu też są beczki, patrz. Down, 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 down. Czyli już nie musimy się spieszyć. Ale spoko, dobra, to daj mi... To daj mi to i ja, moi drodzy, muszę to kupić. Ja nie mogę iść w prąd. Ja nie mogę iść w prąd, bo ja nie mam tego, nie? Ile to kosztuje? Dychę. 9600, a to? 30. A to? 2,5. Dychę. No muszę wydać dychę, nie? Gdzie? Technik przechodzi obok twojego domu, instalacja powinna być gotowa w ciągu kilku minut. Crazer zaczął ziewać. Jedziemy się napić jednej kawy, żebym przetrwał. No będziemy... No ja się muszę teraz skupić tylko i wyłącznie na robieniu piwska. Bo jak ja tego nie będę robić, to będzie lipa. Ja wiem, że wy mi już mówiliście 30 odcinków temu, że musisz zrobić prąd. Ja wiem, ale to nie ma teraz sensu w ogóle. Bo ja muszę uzbierać... Patrz, ja muszę uzbierać... Co tutaj w ogóle oni tak ogrodzone mają? Ja nie wiem w ogóle co, patrz. To auto dalej jedzie, ja hamuję, to auto dalej jedzie. Co mi to da, że ja zrobię prąd? Nie? Co mi to da, powiedz mi, teraz? Ja zrobię prąd, nie? Muszę kupić jeszcze maszynę za 15 koła, która będzie miała tą elektryczność, czyli potrzebuję, powiedzmy, 35 tysięcy. Więcej. No ja, 35 tysięcy potrzebujemy. Jak ja nie mam, człowieku, miejsca na syrop i ja mam 200 drzew podłączonych i one tam to musi cisnąć, nie? Cały czas. Od rana do wieczora. I teraz to będzie cisło. Już idę po kawę, już, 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 już. Idę po kawę. Były. 3 kawy wypiłem. I zaś nie pójdę spać, bo mam tyle kofeiny w sobie. Ale to się obudzimy chyba o 19, mi się wydaje. Kawkę musimy wziąć, mieć zawsze w domku. Co mi to da? Ale tak szczerze mi teraz powiedz, nie? Co mi to da, że ja będę miał prąd? Nie będę musiał jeździć po paliwo. Wow! I tak muszę praktycznie codziennie jeździć do miasta, żeby coś sprzedać, nie? Patrz. Cyk, dobra, jesteśmy. I co mi to da? Że ja będę jeździł? Jak będę miał prąd? Dlatego ten zbiornik teraz to był lepszy, ponieważ teraz przy tej aktualizacji coś się mega dziwnego stało. Czekaj, tu gdzieś kawa leżała. Gdzie jest ta kawa? Tu gdzieś na zakręcie mi leciała. Spotkamy się na zakręcie. Pa, oni wszyscy jeżdżą po tej kawie biednej. Ona jest taka smutna, a wszyscy po niej jeżdżą. I wiecie, gdzie jeszcze jest kubek kawy? Kubek kawy mi jeszcze został u tych dealerów tam, dealersonów. A już miałem nadzieję, że Eryk powie, dobra, wszystko jest 50% taniej. Czaisz, jakby tak zrobili? To przecież by się wkurzyli ci, co zbierali kasę, a ja bym się cieszył i to tak na maksa. Dobra, idź się napić, nara. Masz coś tutaj do picia? Masz. Całą miskę, ty. Ale on do jedzenia nic nie ma. Czekaj, czekaj, Borys, bo ty tutaj masz. Patrz, 3 paczki jeszcze. Musimy do Antonii jechać. Kupić ci jedzonko. Dobra, czy ja mogę iść spać teraz w tym momencie? Wydaje mi się, że nie. Sprawdzimy, czy coś jest zarażone. Nic, ale tu jest sucho wszędzie. Dobra, tutaj fajnie rośnie wszystko. To jest dla mnie też najważniejsze. Żebyśmy my mogli tutaj... Stary, to jest niemożliwe. Ile ja tutaj mam w ogóle rzeczy? Jak ja mam iść teraz spać, ty?
Dobra. Masz, wiedziałem. Wiedziałem, że mam za dużo kofeiny w sobie. No to robimy frytki, no i tyle, nie? Ale zobaczcie w ogóle, że w tamtym tygodniu padało. Sobota, niedziela, poniedziałek. Rośliny były cały czas podlane i ja już we wtorek ziemniaki zbierałem. Czaisz? I teraz zaś sucho tam jest. Ja zamiast zbierać, żeby w niedzielę jeszcze zebrać, to nie, ja robię inne rzeczy. No ale co mam zrobić, jak ja nie mam w ogóle czasu na takie rzeczy, nie? Na takie pierdoły. Ja muszę jeszcze jechać zobaczyć, jak to wygląda u mnie tam w tej cukrowni. Dobra, robimy ostatnią paczkę frytek. Dobra, oh my god, tu już jest koniec, nie? Bierz mi to. Bierz mi to, patrz! No zbugowałem się. Bierz to. Na dwór z tym. Tu dwa... Czekaj, tu jest 23%. Na dwór z tym. Czekaj, bo tu miejsca nie ma w ogóle. Na dwór z tym. 57. Ile tu jest? 87. Tu dosypiemy. Tu dosypiemy i tu jeszcze jest 42. Czekaj. Ty no... Dobra, jadę. <laughs> Jadę zobaczyć, jak to wygląda. Ja muszę zobaczyć tą cukrownię moją kochaną. Dawaj, Borys, wskakuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy. A tam też coś uschło, widziałeś? A ja, bo to chyba może też uschnąć, jak nie jest podlane, nie? Dobra, no to podlejemy, żeby nie było sceny, że wiesz, jak że coś tam będzie, będą mi znowu pierdzieć, że to wszystko uschnie, bo to nie było podlane. I ja stracę wszystkie moje te. Dobra, jesteśmy. Borys, wyłaź. I teraz tak, tu muszę najpierw wyciągnąć to, to też. I tu jesteśmy, dobra. I patrz teraz na to, patrz! Patrz, jak tutaj ciśnie. Mamy teraz takie dwie beczki. Że co? Cholera, dobry jesteś, działa. 195 drzew i wszystko. I dalej je mamy mało, więc prąd by był o wiele chyba lepszy. No także musimy chyba też podlewać. Bo ja już widzę, że to nie umarło przez to, że jest chore. Tylko to umarło przez to, że to nie było podlane. Patrz, ja ci pokażę. Widzisz? Ta roślina jest martwa. Na bank. Chociaż nie, ona była chyba podlana. A tak czy siak, widzisz, no umarło jej się. Bo nie była podlewana. No ale ja się tutaj muszę wszystkim zajmować, naprawdę. Ja nawet nie chcę patrzeć, ile ja mam ziemniaków do zasadzenia. Jeszcze niektóre są gotowe. Ja się boję tego zbierać, nie? Ja tu na razie nic nie sadzę. Gotowe. Tu za chwilę też będzie wszystko gotowe. Ja potrzebuję lepszą maszynkę do robienia frytek, bo to się zaczyna robić bez <laughs> sensu, nie? To ten zaś chce? No tu masz picie, no patrz, on się zaś zbugował, ten typ. Masz. A ja se tu zajaram, bo już mi się chce bardzo. Jeszcze se muszę sam zrobić też połtinę. 96, a tu ile jest? 98. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie z tym, nie? Tego już jest po prostu za dużo, no co ja ci mogę powiedzieć, no. Nie mamy jeszcze bunkra, nie mamy jeszcze tego bunkra. No i to wszystko, widzisz, no lipa się dzieje, no co ci mogę powiedzieć. I pewnie też jest tak, że jak ja nie zbieram tych ziemniaków, to one też ci uschną.
Dalej mam kofeinę w sobie, naprawdę? Ja w ogóle pamiętam, jak kiedyś na Discordzie ktoś do mnie wbił. W ogóle zapraszam was na Discorda, macie linka w opisie. I ktoś zrobił tak, nie? On mi pokazał screena z Mon Bazou i on tam miał chyba 700 tysięcy, nie? Ja mówię, ty, skąd masz tyle pieniędzy? A on mówi, no mam 69 drzew podpiętych, więc szybko zarabiam pieniądze. I tak sobie od razu pomyślałem, no dobra, chłop cheatuje, nie? Co za typ. Jak ja patrz, tutaj to, tutaj tamto, tutaj tamto i patrz, ja już tą grę gram 50 godzin, nie? A on miał 69 drzew podpiętych do klonu i mówi, no bo mam dużo piwa. I się kręci interes. A ja mam 200 podpięte, tu ziemniaki, tu to i ja ledwo wiążę koniec z końcem, ty. Pokazać ci coś. <laughs> Wiesz, ja muszę kupić przyczepkę, nie? Ja jeszcze tu gdzieś ziemnioki miałem. Tu. I tu jeszcze rosną. Ja nie mogę. Ja nie mogę, 100%. Ja się muszę napić kawy, ja dzisiaj nie mogę iść spać. Bo ja za chwilę będę musiał iść spać i ja się za późno obudzę. 3 kawy sobie wypiłem. Ja dzisiaj w ciągu dnia, wiesz ile wypiłem kawy? 10 tych kubków. I za chwilę, patrz, już mi lęk idzie do góry, nie? Dobrze, że mam bikozy gaha. Ja nie mogę iść spać, bo ja za chwilę muszę iść robić syrop klonowy. To nie, to jest... Ja chyba zrobię tak, że ja w tej gierce przestanę spać, bo to jest bez sensu. Mamy energię na pół, to mi wystarczy najprawdopodobniej do rana. Pójdziemy spać, zawieziemy piwsko, kupimy przyczepkę w przyszłym jutro, bo to już, ja nie mam jak zawieźć tych frytek, nie? Więc kupimy sobie przyczepkę. Wiesz, ja tu jeszcze mam trzy paczki i tam jeszcze rośnie cały czas. Tam już widzę, że już jedno wyrosło. Więc ja mogę już tam za chwilę iść i zbierać kolejne, nie? No patrz. Albo to będzie 99%. Patrz tutaj, patrz to. Nie zbierasz, nie zbierasz. Ale to za chwilę wyrośnie, nie? No czaisz? Kosz już jest pełny. Jeszcze to musi wyrosnąć. To nie jest podlane w ogóle. Tam nie są podlane. I ja mam kolejne 5 paczek frytek. To jak ja to mam zawieźć pick-upem? My musimy kupić już tę przyczepkę. I zaś mi powiesz, że nie inwestuję w prąd. Jak nie inwestuję, jak ja cały czas inwestuję? Non-stop. Ja nie kupuję pieru. Ja już dawno, ja już nie pamiętam, kiedy ja BM-ką jeździłem, ty. Tu wszystko podlane, ja, tu fajnie podlane, ty, fajnie. Dobrze, że tutaj policja... Dobrze, że tutaj policja nie przyjeżdża. Ja zamiast w ten prąd, patrz, 20, 30 tysięcy powiedzmy, plus 15, no 35 tysięcy. Nie, no ja muszę wyżygać 45, no jak? Prąd kosztuje 30, maszyna kosztuje 15, 45 koła. To ja chyba wolę zainwestować w bunkier, żeby to tam wszystko przenieść i żeby mieć tam wszystko ten zrobione. 99%. Ja poczekam, aż to wszystko wyrośnie, bo tu zaś mamy kolejne do zrobienia, patrz. Tu za chwilę wyrosną kolejne. 99%. Tutaj znowu trzeba podlać. Tu już się muszę iść syropu klonowego napić, ale to w sumie mam w bagażniku. Także to akurat na spokojnie. Gdzie to nie było podlane? 99%. Tu, dobra. Tu nie było podlane. Tu zaś mam jedną paczkę do zrobienia. Tutaj się możemy napić syropu klonowego, fajnie.
No i co? No i nie możemy, my nie możemy iść kilka dni spać. No jak ja mam iść spać, jak ja mam tutaj tyle roboty w ogóle, ty? To już się nie opłaca iść spać, bo już się robi, patrz, godzina 18. Za chwilę trzeba iść tam robić te. Bikozy gaha, nie, piwsko. Aha, a ja mogę do Eryka zawozić nawet w sobotę chyba teraz, nie? Bo jak on mi powiedział, że mogę anytime, to najprawdopodobniej mogę iść sobie ten, patrz, tu już będzie do zbioru kolejne. To ja najprawdopodobniej mogę już ten iść sobie ogarnąć, jak to się mówi? Że w sobotę mogę mu nawet zawieźć, nie? I on to podliczy fajnie. Tu za chwilę też zaś wyrośnie. Tu możemy kolejną paczkę zrobić. A te bigozy gaha jak wygląda? 60%. Tu już nie podlane. Tu już się trzeba tym interesować. Tu już za chwilę trzeba iść piwsko robić. To jest niemożliwe. No patrz to! Jak ja mam to zawieźć, człowieku, ty?